Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania dla osób spod znaku lwa na miesiąc styczeń 2022 roku. Styczeń 2022 roku dla osób spod znaku lwa. Co dla Was w tym miesiącu? No właśnie, Wy w tym miesiącu. Gwiazda. Karta gwiazdy mówi o sprzyjających okolicznościach, o takim farcie, o sytuacjach, które są szczęśliwymi zbiegami okoliczności. Możecie wierzyć w to, że bardzo dobrze Wam się wszystko powiedzie. Ta karta mówi też o takich okazjach nawet do wygranej, więc jeżeli ktoś gdzieś tam w jakiejś sytuacji potrzebuje szczęścia, no to tutaj będzie Wam sprzyjać. Co jest wyzwaniem dla Was? Piątka kielichów. Jest tutaj tęsknota, smutek, żal, rozczarowanie. Poradzić sobie z tym i spojrzeć w przyszłość z perspektywą taką pozytywną, z dobrym nastawieniem może być trudno. I to jest wyzwanie dla Was na ten miesiąc, bo Wy oglądacie się jeszcze cały czas na te kielichy, które już są nie do uratowania. I to będzie dla Was może trudne zadanie na ten miesiąc. Co jest przyczyną obecnej sytuacji? Wieża. No, coś się wali tutaj. To jest coś, co nas zaskakuje, coś, co może niekoniecznie powinno nas zaskakiwać, ponieważ wieża to konstrukcja, która prawdopodobnie już miała nietrwałe fundamenty, albo już nieaktualne, albo w ogóle od razu były źle zbudowane. Czyli najczęściej to są relacje, które opierają się nie na tym, na czym relacje się powinny opierać, tylko są jakieś ukryte powody, ale to są w ogóle wydarzenia, które nami wstrząsają, więc jakby bardzo różne rzeczy możecie Państwo tutaj dostosować, dopasować do siebie. Natomiast ponieważ ta piątka kielichów mi się pokazała, więc jakby myślę, że może chodzić u niektórych z Was o relacje. Co przechodzi do przeszłości? Rydwan. Rydwan to karta raka, ale to też taki pęd do przodu. Także myślę, że może być ten styczeń taki dla Was dosyć wymagający, bo coś, co może zaczęliście, to trochę przyhamuje, bo ta wieża się pokazuje. Jeszcze jedna rzecz, wieża i rydwan razem mówią, żeby uważać na prowadząc samochód. Czyli tutaj to tak przy okazji jeszcze.
O czym myślicie? 9 kielichów. Myślicie o tym, żeby było fajnie, żeby było miło, przyjemnie, radośnie, tak? A tutaj się pokazuje piątka kielichów, więc jakby no jest to sprzeczna energia, to jest zupełnie inne, coś innego się dzieje, niż byście chcieli, tak? Każdy chciał, żeby było miło, przyjemnie, sprawiać sobie radość, spełniać swoje zachcianki, a tutaj takie rozczarowanie. Co w najbliższym czasie? Król monet. Bardzo możliwe, że zajmiecie się właśnie pracą, zajmiecie się domem, rodziną. Król monet to jest ktoś, kto gromadzi pieniądze, ktoś, kto gromadzi, ktoś, kto dba o materię. Jeżeli to nie jesteście wy, to taka osoba, od której zależą w jakiś sposób wasza sytuacja finansowa, wasz dobrobyt materialny, taka osoba może być tutaj ważna, to jest byk, panna, koziorożec. To są sprawy związane z takimi większymi zakupami. Większymi to znaczy właśnie mieszkania, bo to jest inwestycja w coś trwałego, tak? To może być także wasz przełożony. Wasze nastawienie w tej sytuacji, as buław. Wy macie ochotę działać. Nie chcecie siedzieć z założonymi rękami, więc powiedziałabym, że cokolwiek będzie się działo, to wy jesteście nastawieni na akcję. Tutaj nie ma siedzenia z założonymi rękami, tylko raczej będziecie starali się działać. Wasze otoczenie. Słońce. Karta Słońca to radość, przyjemność, pozytywne myślenie, fajne okoliczności przyrody, także niektórzy może na przykład w styczniu będą wyjeżdżać do takich ciepłych krajów. Styczeń pokazuje się jako miesiąc, który da Wam okazję do zabawy, ale ta karta Słońca to jest także karta beztroski, dzieci, takiego luźnego podejścia, więc w Waszym otoczeniu, no nie wiem, pomyślałam sobie, że dzieci będą miały ferie <laughs> i będziecie mogli wyjechać, albo dzieciaki same będą wyjeżdżać na ferie. Wasze nadzieje lub obawy, no myślę, że jednak nadzieja, że się spełni, bo 9 monet to spełnienie życzeń, więc macie pragnienia. Tutaj te dziewiątki świadczą o tym, że chcecie komfortu, chcecie luksusu, chcecie wygody, chcecie spełnienia swoich marzeń, swoich zachcianek. Te karty mówią o takim nawet dogadzaniu sobie, które ktoś może traktować jako czysty hedonizm, że po prostu ojejku, jak on sobie pozwala. No ale wy jesteście lwem i lew lubi luksus, komfort i macie nadzieję, że wam się to wszystko poukłada tak, jak wy chcecie. I rezultat?
As mieczy. Macie dwa asy, macie szansę na sukces. Ja mówię, tutaj jest wielka zmiana, wielka zmiana, ale ta zmiana może prowadzić do sukcesu. Coś się zawali, ale to przynosi jednocześnie szczęście. Słuchajcie, bardzo sprzeczne energie, ale rezultat dobry dla Was. To znaczy, coś się posypało, ale to jest dla Was na szczęście. Coś się może posypać, ale to jest dla Was na szczęście. Czyli spójrzcie na wydarzenia, które w Waszym życiu mają miejsce, jako na szansę, a nie na jakąś tragedię. Bo jeżeli wieża się pojawia, to znaczy, że coś już nie miało prawa stać dłużej, nie miało prawa bytu. Tak to wygląda. Dobrze, zobaczmy piątkę kielichów. Królowa buław, kobieta spod znaku barana, lwa lub strzelca, kobieta aktywna, kobieta z pasją, bardzo atrakcyjna. Jak patrzę na te karty, to tutaj bardzo możliwe, że jakiś romans się kończy, bo królowa buław właśnie to jest kobieta, która jest bardzo pociągająca, bardzo zwraca uwagę na siebie. Ale tak jak powiedziałam, to może przynieść dla Was tak naprawdę zmianę na dobre w rezultacie. Król monet. Ale z tym królem monet to jest trochę chyba niedogadanie, chyba każdy w swoją stronę ciągnie, bo król monet chce decydować, a Wy niekoniecznie dajecie sobą tak dyrygować. No i tu się pokazuje jakiś foch, jakieś ciche dni, nieodzywanie się, więc to może być w domu, koło domu, to może być partner, czy gdzieś w pracy jakieś tutaj no, takie nieprzyjemne sytuacje. Taki może być jakiś no, nieciekawy czas. Ale kartę słońca macie w otoczeniu. Tak, zdecydowanie. Dzieci się tu pokazują, radość, beztroska, nowe rzeczy, nowe znajomości bardzo możliwe. Coś takiego, co pozwala tak wyluzować trochę. I as mieczy to szansa na co u Was? I jeszcze magik. Słuchajcie. Macie, jeżeli Wam się coś zawali w tym miesiącu, to tylko po to, żeby było lepiej. W ogóle wszystkie karty oprócz tej jednej, no i tej piątki kielichów, która no jakby to, co się zadzieje, może sprawić przykrość, ale wszystkie karty pokazują bardzo dobrą energię. Jest szansa na to, żeby budować Bo macie czystą kartkę. Macie czystą kartę. Coś się kończy, ale robi miejsce na nowe. Rada dla Was na styczeń. No tak. Przyjmijcie to, co ktoś Wam oferuje. Może to być relacja, bo mi się pokazuje, że tu możecie kogoś nowego poznać też. Może to być relacja, może to być pomoc, może to być oferta, ale otwórzcie swoje serce, nie zamykajcie się po tym rozczarowaniu. Zauważcie, że są jeszcze inne kielichy, tak? Czyli gdzieś tam mleko się rozlało, ale gdzie indziej jeszcze jest pełno. Także korzystajcie z tego, będzie miesiąc bardzo przełomowy. Ale macie dwa asy i magika, więc aleluja i do przodu. Życzę Wam tego wszystkiego dobrego w styczniu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.